No, witajcie, Weronika powie, co myśli o samochodzie, który właśnie tu mamy, czyli Espace, tym razem nie Talizman.
Yy, szczerze, tak.
Czy jej się podoba? No.
<laughs>
No, Weronika przed chwilą obeszła samochód, który właśnie chcemy tutaj wam opisać jej okiem. Czy jej się podoba Renault Espace nowe?
Tak średnio, szczerze mówiąc.
Średnio.
No ten przód już bardziej wygląda jak taki, jak to powiedziałeś, minivan.
Tak, tak.
Yy, i tak, tak.
Przód jest taki dość masywny.
I yy, no, ja bardziej wolę, jak jest, jak już są duże samochody, to jak one mają taki bardziej jeepowaty kształt, a on ma taki strasznie opływowy.
Mhm. Aha, czyli za bardzo jest wyoblony, tak? Za bardzo opływowy.
Tutaj natomiast nie podoba mi się trochę ten, ten przedłużony tył.
Hmm? A to okienko z tyłu robi na tobie wrażenie pozytywne czy negatywne, taki kształt?
Właśnie nie, bo jeszcze bardziej wydłuża ten samochód.
Aha, czyli dla ciebie po prostu on optycznie jest za długi, tak?
Tak niepotrzebnie trochę, tak.
Mhm.
Ogólnie jest taki, taki duży i... Ale no, no nie wiem, no takie sprawia wrażenie.
A jak otworzysz drzwi i w środku zerkniesz? <laughs> Bo pamiętasz naszego talizmana, jak robiliśmy?
Aha, pamiętam.
No widzisz podobieństwa na pewno, nie?
Nie no, oczywiście. No ten nawet podświetlenia są bardzo podobne.
Tak, tak, zgadza się.
Yy, kierownica jest taka sama właściwie jak w Talismanie.
Tak, identyczna. Oko, twoje oko wprawnie zapamiętało.
Yy, tak. No tutaj to mi się podoba oczywiście na drzwiach te wstawki takie, co prawda to jest plastik, ale, ale elegancko wygląda.
No właśnie, czy... Ale elegancko wygląda. Kabina ładnie się prezentuje, tak?
Tak, tak.
Od strony wykończenia.
No tutaj, tutaj to, to jest, to jest w porządku.
Mhm.
Ale z zewnątrz nie, nie do końca w, mm, przypadł mi do gustu.
Nie trafia w twój gust, ale ta, a talizman, pamiętasz, zrobił na tobie pozytywne wrażenie, bardzo ci się podobał.
Tak. Mhm. Tak, tak, tak.
No dobra, no to dziękujemy ci, nie zatrzymujemy cię, bo się spieszysz i do zobaczenia.
Zdecydowanie. Do zobaczenia.
<laughs> No dobra, to będziemy ruszali. Musisz się zapiąć, bo będziemy nie da rady tutaj.
Mhm.
Odpalamy silnik. I zaraz sobie powiemy, co myślimy o tym samochodzie na nierównościach, bo akurat tu mamy konkretne nierówności na tej drodze.
Skręca ładnie ten samochód, bo ma skrętną tylną oś. Także tu nie ma niespodzianek. No i jedziemy. No i możesz powiedzieć też, Kate, jak z taką kostką, bo tu jest naprawdę brzydka nawierzchnia, czy jest miękko, czy płyniemy po drodze, czy jest... Jak jest z zawieszeniem?
Dosyć miękko.
No miękko, miękko jest.
Mhm.
Tak? I y, powiedz jeszcze, czy w szybie, bo mówiłaś też, że też widzisz te lamelki takie czarne, te takie druciki podgrzewające przednią szybę.
Nie, trz- nie trzęsie tak bardzo.
Widać to? Szczególnie jak jest słońce, prawda? To widać.
Tak, widać niestety.
No, teraz się stosuje folia, a w tej chwili nie, właśnie w samochodach takich jak um, Volkswagen już wiem, że nie ma lamelek.
To widać, będzie widać na tym aparacie, czy nie?
No nie wiem, no jak teraz trochę trzęsie tutaj na tej drodze, ale to...
Chyba widać jednak te.
To widać, no najbardziej to też widać w nocy, jak samochody przejeżdżają, ja już to pokazywałem, bo w Tuaregu miałem. No ale dobra, jak ogólnie odbierasz ten samochód?
Bardzo rodzinny i bardzo fajny, mi się podoba.
Pacjent coś dziwnego wyczynia, nie daje kierunkowskazów, więc nie wiadomo, o co chodzi.
Najbardziej mi się podoba płaska podłoga z tyłu i trzy fotele oddzielne.
Mhm. No to to na pewno jest fajne. A jak tutaj deska z przodu design też Ci się podoba? Może być? Z tą wajchą taką śmieszną, jak w samolocie do zmiany biegów.
No nie wiem, to takie trochę, no dziwny kształt.
Dziwne.
Ja to czasami przechodzę z tego siedzenia na to, więc tutaj by się nie dało już.
A, no to tak.
Jakoś wysoko to wszystko zrobili.
Mhm.
A czemu to jest taka przestrzeń?
No to jest taka konsola, to jest taka latająca, dryfująca konsola. Tu mamy na kubeczki miejsce, tu jest pewnie dwunastowoltowe złącze.
To nigdy czegoś takiego nie widziałam w
No zdarzają się takie pomysły. Volvo też ma, tylko że oni bardziej pionowo. No a jak z wyciszeniem w kabinie, bo już kawałek przejechałaś? Cicho jest, co?
No bardzo cicho, tak.
Bardzo cicho. Dlaczego? Dlatego, że tu mamy szyby klejone. Są szyby podwójne, dwuwarstwowe, więc jest to najwyższa wersja wyposażenia i mimo tego, że silnik diesla, to jest cicho. Czyli ogólnie samochód od strony komfortu jazdy robi na tobie dobre wrażenie, tak? Tak mówiąc o wszystkim.
Mhm. Tak.
Tu musi być licznik, tylko odmierza tutaj cyferki, czy nie?
Tak, tak, jest, jest.
No. No, a teraz jedziemy, będziemy skręcać. Ale płyniemy, nie? Jest komfortowo i cicho. Także mimo tego, że jesteśmy w ruchliwym mieście, to mamy komforcik.
Lamelki widać cały czas, nie?
Mhm.
Dobrze, teraz sprawdzimy, jak się otwiera dach, czy w ogóle się otwiera. Zobaczmy teraz, Kate, czy się ten dach da otworzyć. Patrz teraz na to.
Mm.
A, możemy sobie tak pojechać.
Super.
Co?
Świetnie.
No. To się podoba, to się podoba kobicie?
Bardzo.
<laughs> Możesz nagrywać, można nagrywać w ten sposób. <laughs> Zobacz.
Rewelacja.
Czyli samochodzik robi wrażenie pozytywne?
Tak, chociaż dla mnie jest troszkę chyba za duży, gdybym miała ja nim na co dzień jeździć. To nie wiem, czy bym dała radę tak.
No dobra. No to dlatego ja prowadzę. I jedziemy. A witajcie, dzisiaj chyba poznajecie tę panią, bo ci, którzy są już stałymi bywalcami kan- na kanale, to wiedzą, że już wystąpiła z paroma samochodami, między innymi z B M W. Zapraszamy pono- do ponownego obejrzenia albo do pierwszy, pierwszy raz do obejrzenia tego filmu. No i oczywiście ze Skodą i z Volkswagenem Polo.
No tak,
Przyjechałem tutaj do Ewy Renault najnowszym Espace i chciałem, żeby ona pierwszy raz widzi ten samochód, prawda Ewa? Powiesz, czy widziałaś kiedyś ten samochód?
No nie, nie, pierwszy raz go widzę. To rzeczywiście tak.
Tak. Nie masz, kompletnie jest dla ciebie nowością. Nie widziałaś go na ulicy, ani nawet w reklamie żadnej, nic.
Nie, nie
No więc powiedz, pierwsze ważne pytanie.
wrażenie.
Tak, pierwsze wrażenie, tak jak wjechałem do ciebie tutaj na podjazd.
No to taka mm, spora fura, duża bardzo.
Duża, prawda?
Yy, gabaryty naprawdę duże. No niby taki rodzinny samochód, więc no siłą rzeczy musi być.
Właśnie, czyli dla ciebie jest atrakcyjny.
No tak.
No bo w końcu...
To znaczy z tą atrakcją to tam tak polemizowała, bo czy on jest atrakcyjny? Taki,
Właśnie, design, wygląd.
powiedziałabym, że taki toporny, że taki ciężki.
Aha, czyli toporny. Dobrze, dobrze. Mów co myślisz, wszystko co myślisz.
Yy,
Możesz powiedzieć nawet najgorsze rzeczy, to wiesz, to ma być szczerość.
jeszcze jestem ciekawa jeszcze jak będzie w środku, może w środku się okaże, że jest naprawdę komfortowy.
Właśnie.
Ale takie pierwsze wrażenie z zewnątrz, właśnie, pierwsze wrażenie z zewnątrz, no to taki duży.
Czy cię będzie słychać, więc... <laughs> Przepraszam, no.
No ja też jestem małą osobą, więc <laughs> no nie jestem wielka, więc tym bardziej mnie przytłacza po prostu, powiedzieć.
Tak, no nie jesteś wielka, więc... No to proszę, może otworzysz drzwi kierowcy. Najpierw zaj-, zajmij, zajmij miejsce kierowcy.
No dobra, zobaczymy co tam
One są dosyć ciężkie i duże, jak widzisz, więc...
mam zająć nawet. Dobrze, ojej, jej, rzeczywiście. O kurczę. O!
No i powiedz, jak, jak w środku?
Wiesz co, czekaj, od razu sobie, gdzie tam to wejście jest?
A, to nie jest taki tani samochód.
Co się <laughs>
Elektryka pełna, ko-, koleżanko.
Dobra, jestem przyzwyczajona do wszystkiego manualnego.
No, przesuwamy, przesuwamy. Teraz mniej więcej dobrze?
Okej, dobra, stop, stop, stop. No mniej więcej tak. Wiesz co, no tak.
Nie wiem, ja wolę prostsze formy <laughs> chyba.
Właśnie, to jest cenne zdanie. Po prostu nie lubisz, nie lubisz przesadze, przesadzonego designu.
Wolę prostsze formy. Przerost formy nad treścią troszkę, tak, tak.
Tak, dokładnie. Dobra.
Ten zegar jakiś taki, znaczy rozumiem, że to pewnie jest nawigacja i tak dalej, i tak dalej, więc...
Oczywiście, tam jest wszystko, obsługa, bo to ekran dotykowy, to wszystko obsługujesz, wiesz, bo to jest...
No, znaczy...
Jest lekko za, le, za dużo, tak?
Za dużo, za dużo.
Przekombinowane.
To, o, dokładnie, przekombinowane.
No dobra, no to teraz to wystarczy, bo to ma być tylko takie krótkie spojrzenie, to za, dasz radę wysiąść z takiej pozycji?
No oczywiście.
No. I teraz zapraszam do tyłu. Zobacz, co się dzieje z tyłu.
A, no właśnie, z tyłu. To też jestem ciekawa jak pasażerowie.
Jako mama dzieci możesz docenić teraz tył.
No niby, niby trzy foteliki wejdą.
No trzy fotele oddzielne, więc tutaj nie w kij dmuchał, wiesz.
No. <laughs> No nie, no to z tyłu muszę ci powiedzieć, że jest fajnie.
No, żadna tam, żadna tam rodzinna Skoda czy inny Volkswagen Passat nie ma szans z szerokością kabiny. No wiesz, no Ewa, no trzy fotele oddzielne, no to wiadomo, że to jest...
I... Nie no, oczywiście, oczywiście, to, to jest super.
Hmm.
Ale yy, po pierwsze, że dach. O, jak ja lubię takie dachy.
Lubisz.
Tak.
Otwierany też, ta cała część można odsunąć ją.
Strasznie lubię.
Hmm.
Super sprawa. Yy, nie, ale w, tutaj z tyłu wydaje się dużo więcej miejsca, przestrzeni.
No bo jest, bo jest dużo szerzej, tak, niż normalna osobówka.
Yy, no i fajnie, fajnie. Nawet ten przód tak fajnie wygląda z tej strony.
I zobacz, że jest płaska podłoga. Nie masz tutaj tunelu, prawda? Co nie, co w nie...
A rzeczywiście.
No właśnie, więc środkowy pasażer nie dość, że ma fotel, to jeszcze ma praktycznie płaścić.
O kurczę, no nie zauważyłam tego.
To jest duży plus, prawda? A nie jak w każdym samochodzie, nawet przednio-napędowym, mamy taki wielki, wiesz, wybrz- wybrzuszenie.
No to prawda. Mhm. Tak, potem jak dzieciaki się ładują, na przykład jeden wchodzi od tej strony, potem drugi, to jest wygodniej, tak, nie można tak nóg ciągle podnosić.
Tak. Tu można sobie normalnie przejść. Tak, tu można sobie przejść. I ekran, ekraniki, nie wiem, czy zauważyłaś, tutaj filmy można spokojnie sobie oglądać w trasie, więc dzieci z głowy.
No tak, ekraniki. <laughs> Zauważyłam. Zauważyłam sobie, no.
Trójka, tak, dzieci z głowy.
<laughs> Dzieci z
No dobra, czyli ogólnie z tyłu jest ciekawiej niż z przodu, podoba ci się.
Nie no, zdecydowanie, zdecydowanie lepiej, tak.
Dobra. Fajnie. No i teraz powiedz mi z tyłu.
Do bagażnik zobaczyć.
Właśnie zanim bagażnik, to jeszcze powiedz, jak z tyłu wygląda, bo nie widziałaś.
A, jeszcze z tyłu? A to chętnie zobaczę, bo też nie, nie, nie.
Yy, jeszcze nigdy nie widziałaś z tyłu samochodu. Troszkę się przykurzył, ale ogólnie
No, ale nie no, z tyłu lepiej jak z przodu.
z tyłu lepiej, tak?
<laughs> Z tyłu lepiej, bo tak.
To ciekawe, bo wielu ludzi pewnie powie dokładnie odwrotnie, ale cieszę się, że tak, to twój gust to jest, wiesz, to każdy ma inny gust.
Tak? Aha. Znaczy po prostu z, z tyłu nie wygląda tak strasznie wielko właśnie ten samochód. Jest taki po prostu
Aha. No tak, bo wiesz, bo on tu opada, to nie jest taki Espace jak kiedyś opadający dach.
no tak taki S U V, tak mniej więcej jak taki S U V z tyłu wygląda.
Tak. No i teraz zobacz, to ci się na pewno spodoba. Można w ogóle z karty to zrobić. Tu mamy przycisk. I nie, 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 nie trzeba, nie trzeba, kochana, to się samo podnosi. No i teraz bagażnik. No to na pewno bagażnik zrobi na tobie wrażenie, bo mimo tego, że macie duże samochody, no to bagażnik mały nie jest, prawda?
No nie, nie, spory jest spory. No i jeszcze ewentualnie jak y, można rozłożyć pewnie fotele, prawda?
No. Oczywiście, mało tego, zobacz, jak można rozłożyć. Popatrz na zagłówek. Zobacz, co się dzieje.
No.
Taki bajer widziałaś? I zobacz co.
O kurczę, <laughs> ja jestem po prostu nie dzisiejsza.
Jesteś nie dzisiejsza, kochana. Ty musisz wszystko robić, rę...
Nie dzisiejsza.
wszystko robić ręcznie w samochodzie, tak?
Tak, no.
No nie, nie da się. I to oczywiście ten też moglibyśmy złożyć wszystkie.
Ale super, wow. <laughs> Też tak chcę w Skodzie.
I moja, i moja droga, zobacz, co tu jest teraz. Tu mamy jeszcze fotele, które trzeba oczywiście podnieść, żeby to nie było siedmioosobowy.
A, że będzie taki... Yy... O kurczę.
To jest siedem osób, tego żadna Skoda nie ma.
A, nie, no to super.
Żadna, no przynajmniej, no dobra, wchodzą jakieś tam projekty, ale...
No tak, teraz w, w dobie pięćset plus to...
Tak, tak, w dobie pięćset plus to teraz trzeba przynajmniej sześcioosobową rodzinę tworzyć, żeby mieć półtora tysiąca.
Da się. No, to prawda.
Na, na trójkę dzieci.
Od razu się samochód zwróci. <laughs>
Tak, tak, tak. No bo na pierwsze wiadomo, że mało kto dostanie, chyba że ci, którzy są, żyją dużo skromniej.
No tak, tak.
No dobra, ale zobacz, wygodny.
Tak. No ale z tym fotelem, z tymi fotelami to naprawdę jest super, że tak się składają i znaczy bardzo wygodne, przynajmniej też dla mamy, która, nie wiem, coś chce przewieźć.
Tak.
Yy, pyk, pyk, pyk i już wszystko jest tak.
Tak, no to tylko otwiera bagażnik, pyk z karty, pyk, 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 tak jak to powiedziałaś, i wszystko py-, pyka na okrągło i nie musi się męczyć.
No ale też fajnie, że właśnie te fotele jeszcze można wyciągnąć, że jeszcze ktoś może przejechać, więc to jest...
Oczywiście. No i teraz ci pokażę, jak to wygląda. Zobacz, bo tutaj, no wiadomo, nie ma trzecich drzwi, no zwykle nie ma, są, to nie jest, to nie jest jakiś kolos.
No oczywiście, oczywiście.
I tu trzeba to sobie podnieść ręcznie, bo to się podnosi ręcznie.
A jest.
Masz normalny skórzany fotel, pełny.
Pasy są super.
Tak, są pasy oczywiście, są podłokietniki nawet skórzane po bokach.
Niesamowite w ogóle, fajnie.
I teraz to oczywiście, zobacz, jak oprzemy, no to jak tam wejść?
Mhm.
Pierwsze pytanie się nasuwa. No można fikać, oczywiście półki tutaj nie ma, ale to się robi tak, że tu masz taką dźwignię i po prostu, wiesz, tu sobie wskakują dzieci.
No można, można. Daj spokój.
Tak, także mamusia się za, e, jest zadowolona, tak?
Nie no, super, super, naprawdę fajna sprawa. Tak jak z wyglądu, to tak pierwsze wrażenie takie średnie, tak no pod względem wyposażenia i, i tych możliwości.
Mhm.
No to naprawdę fajne, fajne.
No tak.
To jest, jest rzeczywiście przydatna rzecz.
Filmik niby z założenia ma być krótki, ale się nie udało, bo samochód jest dosyć ciekawy, szczególnie w środku. No więc nie, nie, no spoko.
Jeszcze jak ja się rozgadam, to...
Ale teraz ci powiem o cenie, bo nie wiem, czy ty masz świadomość, jakie są ceny nowych samochodów kompletnie.
O, cena, tak. Nie, nie mam bladego pojęcia w ogóle. Nie, nie, nie.
No to ci powiem dla porównania.
Szczególnie rodzinnych samochodów.
Powiem ci dla porównania, bo teraz twój mąż jeździ Skodą Superb, tą dwójką, drugiej generacji, nie trzeciej.
No. Tak, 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 tak. Mhm.
No i teraz nowa, trzecia generacja, kosztuje mniej więcej, w zależności od wersji, ale tak przyzwoicie wyposażona, żeby nie było obciachu, sto dwadzieścia sto trzydzieści tysięcy. To jest taka cena za Skodę Superb trzy. No wiesz, za nową Skodę z salonu.
No tak, tak, celowo.
Oczywiście mówię, nie mówię o największej, wiesz, największym wypasie, najmocniejszym silniku, bo można przebić i sto pięćdziesiąt i sto sześćdziesiąt tysięcy.
Aha, no tak.
Mówię o takim przyzwoitym wyposażeniu po rabacie.
Oczywiście, no, wiadomo.
sto dwadzieścia sto trzydzieści tysięcy. No taniej już będzie ciężko. No to pom- ile ten samochód może kosztować? Pamiętaj, że jest to no, zupełnie inny segment, prawda? Bardzo modny, popularny, więc od razu to winduje cenę.
Popularny.
No tak, no wiesz, no to są, to są bardzo modne teraz samochody, siedzi się wyżej, masz przede wszystkim
No tak, no niby się wyżej siedzi, to prawda, taki a la S U V, tylko rodzinny, tak?
tak, możliwość przewo- przewiezienia, włącznie licząc kierowcą, siedmiu osób.
No nie no, skoro Skoda kosztuje sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, no to, to pewnie powyżej dwustu kosztuje.
Właśnie nie, zaskoczę cię, że nie. Można spokojnie taką wersją dokładnie jaką tu oglądasz, tylko że y, z silnikiem benzynowym, bo diesel będzie droższy, wyjechać z salonu za około sto sześćdziesiąt, no sto sześćdziesiąt pięć tam tysięcy mniej więcej.
Mhm.
No i jak oceniasz tą cenę względem Skody Superb? To jest za, zawsze to będzie no troszkę...
No wiesz, jakby tak policzyć, trójka dzieci, <laughs> pięćset złotych miesięcznie, no to na ratę <laughs> dwójkę.
Tak. pięćset złotych miesięcznie, tylko że na dwójkę, tylko będzie tysiąc wtedy, tak.
Um, nie, no śmieję się oczywiście, ale sto sześćdziesiąt tysięcy, no wiesz co, no jak się ma dużą rodzinę, yy, właśnie powyżej, tak, powyżej, powyżej tej dwójki dzieci,
No. A przejedzie ten traktor, to nic nie słychać.
To myślę, że można byłoby nawet i zainwestować w taki samochód. Oczywiście no, muszę się też nim przejechać i...
Oczywiście, to jest tylko kwe...
Znaczy to, to, to kwestia tego, że on ma te siedzenia, że te różne wypasione różne funkcje, to jest, to jest fajna sprawa. Ale no nie ukrywam, że dla mnie jest bardzo ważną też rzeczą, no jakie jest spalanie i jak jest w eksploatacji ten samochód, jakie są części drogie.
No to ci powiem, jak myślisz, ile spalił? Diesel, twin turbo, podwójne doładowanie, znaczy jedna turbina na dole, druga na górze, jeden sześć diesel, ale ma aż sto sześćdziesiąt koni, to nie jest taki mały, sto sześćdziesiąt koni, prawie czterysta newtonometrów, trzysta osiemdziesiąt.
Diesel. A jaki silnik? jeden sześć. No tak. Wiesz co, no to przypuszczam, że pięć sześć litrów jako taki nowy samochód.
Tak, tak, dobrze, dobrze, dobrze obczaiłaś. Oczywiście jechałem spokojnie, sześć zero, sześć zero spalił mi, ale wiesz, słuchaj, pamiętaj, że to jest, to jest ciężka buda, to jest dużo cięższy samochód od Skody, dużo większy, oczywiście, więc tak, ale uważam, że sześć litrów to jest bardzo ładny wynik jak na wyjazd z Warszawy w korkach.
No właśnie, a jeszcze jak będą dzieci, yy, mąż i tak dalej, bagaże, to...
Pamiętaj, korki, to nie jest tam, że zresetowałem, wiesz.
No wiem, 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 wiem.
Uuu, kurzy się nieźle, to trzeba by zamknąć bagażnik, bo tam nam na kurzy ten.
Tak, to, to możemy zamknąć. <laughs>
Dobra, no to słuchaj, teraz przejdźmy do części B, części drugiej, czyli jazda.
No, czyli jazda.
Może ja ci wyjadę tym kolosem stąd, a zaraz będziemy ten.